Siema byczki, wystartowały dwa nowe konkursy na tej kałaszkę, no w sumie na dwa kałaszki, jeden 240 zł, drugi no 142 ziko, tutaj minimalne doładowanie dyszka i 20 zł. Prawy górny róg, kodzik Szejkes, darmowe 2 zł 10 groszy i 10% bonus przy wpłacie z moim kodem. No i pamiętajcie, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich, więc musicie mieć 18 lat, aby zagrać na stronce. A my co? No co, lecimy sobie bitewki, nie będziemy otwierać skrzynek i polecimy sobie tak, procentówki. Tak mówiłem na odcinku ostatnio. Mówiłem, że polecimy z procentówkami i będziemy grać na trybie shared, czyli że każdy się dzieli na pół. I co ja bym dał Crimson Weby i dałbym ich 15 sztuk. Tylko nie będziemy też tak cały czas grać na procentówek, strzelimy jedną bitewkę, dwie. Bo to wiadomo, że jak to są procentówki, to chwilę będą leciały. Mamy 4% ogółem na kostkę, na Crimson Weba. Więc no jak chociaż 4 kosy muszą polecieć, no nie... Znaczy no tyle też w jakiej cenie będzie ta kostka. Bo jeżeli już będzie za 3 koła jakaś, no to fajnie, fajnie będzie. Ale to wiadomo, każdy się dzieli na czterech, dlatego najlepiej jakby najwięcej osób rypnęło kosę, żeby to podzielić na czterech i zrobić fajne sianko bez właśnie ryzyka. Bo to jest właśnie bitwa bez ryzyka. Więc zobaczymy, kto będzie miał takie szczęście. No i Body samo pierwszy zawodnik. Okej, okej. Pierwsze takie trzy kosy muszą dropnąć, żebyśmy byli na proficie, nie? Ale to się wszystko okaże. Na razie sobie pooglądajmy bitewkę, czy coś poleci, czy jednak będziemy stratni na tej bitwie. Jak będziemy stratni, no to idziemy od razu na inne skrzynki, wiadomo. Trzeba zrobić profit. Myślę, że Lunara można pootwierać, bo Lunar to jest fajna skrzynka. O, już druga kosa, okej. To jeszcze dwie kostki, jeszcze ja muszę dropnąć jej Botalex. Tak po kolei, jak każdy dropnie, to będzie XD trochę. <laughs> Ale dobra, no zobaczmy no. Co tu się stanie. Co tu się wydarzy. Na razie jest naklejka. Angry Terrorist, okej. No Neon Rider, ale to nie jest ten drop, to nie jest jedna kosa. No Neon Rider, no trochę lipa. I trzeba byłoby spoko, na przykład gdybyśmy grali, znaczy 1 na 1, nie? Wtedy Neon Rider spoko dropik, 400 na proficie. To wtedy grubo. No dwie skrzynki laścik. Ale chyba będzie lipa, no jak... No musiałbym teraz ja dropnąć kosę i każdy w sumie. Żeby być na fajnym proficie. 1000 zł, no dobra. Zrobię sobie kolejną bitwę. Zrobię sobie teraz w takim razie Lunar, bo Lunar to jest, tak mówiłem, no dobra skrzynia. Ona fajnie oddawała, dobra jest Lunar. Lunar razy 5, na booście damy razy 3. Taka bitwa za 1600 zł. Ja, standardowy tryb w sumie, to underdog to nie, no odpuśćmy sobie underdoga. Liczmy, że standardowy nam dzisiaj odda.
Oczywiście bota Isamu sobie dodam, ale się nadzrymowało wszystko. <laughs> No to nie, no teraz ta bitwa musi oddać. Bot Isamu tutaj na trzeciego slota wjeżdża. No i lecimy z tym koksem, no i dawaj CSGO Skins. Ja tutaj liczę, że jednak, no przywalisz czymś mocnym. Ej, tu, hu, hu. Byłem pewny, że to dwie dychy max. 250 zł, nie? To jest piękne, to jest po prostu piękne. Dobra, trzy skrzynki na zwykłym trybie i trzy skrzynki na buście. Tutaj nie, tym 6 dych. Nie no, 120, okej, jest dobrze. Jest dobrze, jak na razie ładny profil mamy. O, Zeusa nawet mamy. Napiszcie, jak ktoś z was ma skina do Zeusa. W sumie no nie kupiłem skina do Zeusa <laughs> jednak, bo po co? Nie korzystam z Zeusa, tylko kupuję zawsze dla beczki. I rzucam każdemu. Ej, 5 stów Zeus! No dobra, dobra, fajnie. 123 zł i laścik, ostatnia skrzynia. Czy będzie win? Redline. No i 172 zł, no i mamy winka. No i mamy winka, okej, 3000 zł, więc to mi się podoba. Ale tutaj ziomek zrobi procentówki, ale no nie, no 20 skrzynek to za dużo, wiecie co? Moglibyśmy zrobić procentówkę, ale Slaughter na przykład razy 4. Na trybie shared i na 4 osoby. No zobaczmy, czy komuś się poszczęści. Trochę droga bitwa teraz wjeżdża. 4 skrzynki za 1400, gdzie mamy 4% na profit. Ale kosa za to, no, przyzwoita. Przyzwoita do tej ceny. Ale czy tak będzie? W ogóle Exact ktoś dropnie jakąś inną kosę niż tam Crimson Web. O, no właśnie, teraz będzie unlucky. No tak, to Crimson Web by wleciał. Byłoby super. Ale no na razie nie ma, na razie nie ma. No poczekajmy, ostatnia skrzynka, może to nas uratuje? Tak, uratowało, Adrian dropnął. 6,5 koła. No i dobra, jest proficik, spoko, elegancko. Oddało. Ale nie no, te procentówki sobie jednak odpuścimy na teraz. Ej, ja okej, jest, nie wiem, co to skrzynka, nowa skrzynka wleciała. Otwieramy skrzynek. Na trzy osoby na underdogu. I będzie teraz underdog. Bo jeszcze nie otwieraliśmy. Ammo case Jestera. Znaczy dobra, no bez Jestera ammo case po prostu. Ale bajonecik, ej, fajny ten bajonet, Boreal Forest. Znaczy Boreal Forest w sumie. <laughs> No dobra, mamy underdog, więc liczmy, że nic nie dropniemy. No to takie leśne skiny z tego, co widzę. Znaczy no niby jest jakiś Steamów, ale dużo leśnych skinów. <laughs> Tu 6 zł, no jak na razie mamy winka. Fajnie by było, jakbyśmy nic nie dropnęli. Ale mamy 100 zł, 100 zł. Mała przewaga jest. Emily musi coś dropnąć. Dobra, mamy wina. Mamy wina, jesteśmy w sumie na 0. Ej, dobra, tą skrzynię obczajamy.
No takie leśne skiny tylko. To otworzymy sobie na Jesterze te skrzynki. Może dropniemy kosę? W pierwszej skrzyni byłoby to zbyt piękne po prostu. Ale patrzcie, jaki zestaw sobie tu można zrobić tych skinów. Jaguar, te rękawiczki, to idealnie by to pasowało, szczerze. Właśnie takiego zielonego ekwipunku. Fajnie by to pasowało. Dobra, otworzymy jeszcze na fast mode. Aż kosę nie dropnie. Albo może nie. O, dobra, rękawiczkę do mili. Dobra. Dobra, to dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka, trzymajcie się. See ya later.